Cześć wszystkim! Witajcie na budowie naszego najnowszego projektu. Dzisiaj w programie Komfort, zdrowie i trochę szaleństwa technologicznego. Tutaj, na obrzeżach miasta, tworzymy coś wyjątkowego. Coś, co nie tylko zapewni komfort mieszkańcom, ale także zadba o ich zdrowie i wygodę. Wchodzimy na strych budynku. Na początek instalacja kanałowa. Wszystko zaczyna się od strychu, bo dlaczego nie? To tutaj osadzimy nasze cudowne urządzenie rekuperator. Będzie on działał tak, jak superbohater, tylko zamiast walki ze złoczyńcami będzie walczył z wilgocią, zapewniał mieszkańcom świeże i czyste powietrze. Nasza instalacja kanałowa, oparta na przewodach polietylenowych firmy Spectra, jest nie tylko efektywna, ale także estetyczna. Z łatwością dopasowujemy ją do różnych warunków, jak choćby tutaj, gdzie musi się zmieścić w grubości przyszłej izolacji stropu. Po godzinie pracy, trochę muzyki i kilku żartach, nasza ekipa jest gotowa. Montaż instalacji to był prawdziwy taniec, jak taniec na linie, precyzyjny, ale z nutą szaleństwa. Od nawiewów po wyciągi. Nasza instalacja zapewni idealne warunki w każdym pomieszczeniu. Nie będzie tu miejsca na nudę ani stłoczenie, tylko czyste powietrze i komfort termiczny na topie. Nasze prace gwarantują, że przyszli mieszkańcy będą mogli cieszyć się w pełni komfortem od samego początku. Teraz przyjrzyjmy się bliżej instalacji na potrzeby parteru. Oho, widzimy tu przewody o średnicy 50 mm. Tak, właśnie tak. Nasze przewidywania co do grubości izolacji były tak trafne, że zbudowaliśmy instalację, która idealnie wpisuje się w przyszłe plany wykańczania budynku. To już koniec na dzisiaj naszego pokazu. Dziękujemy, że byliście z nami i nie zapomnijcie dołączyć do nas w kolejnych odcinkach, gdzie będzie więcej akcji, więcej śmiechu, więcej niesamowitych projektów.